Szczęść Boże! Przed kilkoma dniami gruchnęła wiadomość o tym, że papież Franciszek chce ograniczyć możliwość celebracji mszy świętej w rycie przedsoborowym, czyli tak zwanym trydenckim. Nie wszystkich zapewne ta informacja zelektryzowała. Dla wielu jest ona bez znaczenia, jednak jej konsekwencje będziemy mogli usłyszeć zapewne wszyscy w postaci ostrej krytyki papieża, którą celowo pewne media będą chciały nagłośnić. Dzisiaj chciałbym z wami podzielić się pewną refleksją, przyglądając się całej sytuacji i wyciągając pewne wnioski, myślę, że bardzo ważne dla każdego z nas, utożsamiających się z Kościołem. Jak wiemy, papież Franciszek wzbudza przez swoje decyzje i wypowiedzi skrajne postawy. Dlatego nie chcę stawać po żadnej ze stron, ale przypomnieć o tym, kim jest papież i jaka jest jego rola w Kościele. Pozwólcie, że swoją wypowiedź zacznę od obserwacji, że nigdy dotąd człowiek nie posiadał takich narzędzi, jakie ma dzisiaj, które dawałyby możliwość wypowiedzenia swojego zdania, tak, aby być słyszalnym praktycznie na całym świecie. Media społecznościowe stały się dzisiaj tubą głoszącą wszelakie opinie, stwarzając wrażenie, jakoby każdy miał prawo do wypowiedzenia swojego zdania, które jest równoważne z głosem innych, jeśli potrafią krzyczeć wystarczająco głośno. To przekonanie udziela się nam wszystkim. Jest to pewien element popkultury, który wnosimy również we wspólnotę Kościoła. I to właśnie może prowadzić do wypowiadania pewnych opinii, które wydają się nie przystoić osobie deklarującej się jako wierząca. Nie możemy zapomnieć, że Kościół to nie firma, w której akcjonariusze mogą swoimi głosami usunąć prezesa ze stanowiska.
Kościół nie jest nasz, ale Chrystusowy. I to Chrystus działa w Kościele przez swojego Ducha. To Jezus go tworzy i buduje swoją łaską i mocą, którą powołuje ludzi do zadań, jakie mają podjąć w Kościele. Bóg czyni to tak, jak chce. Owszem, człowiek ma współpracować z łaską, nie jest w tym bezwolny. Od tej współpracy zależy, jak obfity będzie jej owoc. Są jednak znaki, które w Kościele zostały przez Boga umocowane tak, że człowiek nie może ich zniweczyć i popsuć. Są to znaki, które sprawiają, że Kościół nie przemoże żadne zło tego świata, że Duch Święty zawsze będzie w nim obecny. Przez to dla ludzi dobrej woli Kościół zawsze będzie drogowskazem prowadzącym do zbawienia. Dla mnie jednym z takich znaków jest papiestwo. Aby to potwierdzić, sam Jezus dał Piotrowi i jego następcom władzę rozwiązywania w niebie i na ziemi tego, co uznają za stosowne, władzę decydowania o tym, jaką drogą ma podążać Kościół. To jest prawda, którą przypomniał nam również Sobór Watykański pierwszy, ustanawiając dogmat o nieomylności papieża co do nauki związanej z wiarą i moralnością. Papież jest zwornikiem, który pozwala zachować jedność. Jest tutaj jednak jeden warunek. Jest nim posłuszeństwo. Dlatego wszyscy należący do Kościoła winni papieżowi szacunek i właśnie posłuszeństwo. Nie dlatego, że im odpowiada jego styl prowadzenia Kościoła i nauczania, które pokrywa się z moimi oczekiwaniami, ale dlatego, że jest namaszczony przez Chrystusa. Ostatecznie, jeśli Bóg nie potrafiłby sprawić, że najważniejsza osoba w Kościele będzie wpisywać się w jego zbawczy plan, to po co wierzyć w Kościół? Jeśli akceptacja papieża miałaby zależeć od wiernych, to czym Kościół różni się od zwykłych świeckich instytucji? Dlatego dla mnie odrzucenie papieża i wylewanie na niego pomyj jest tożsame z odrzuceniem Chrystusowego Kościoła.
Niezwykły przykład posłuszeństwa i miłości do Kościoła może być tutaj ukazany w osobie ojca Pio, który nacierpiał się bardzo z powodu niesłusznych decyzji, decyzji hierarchów. Jednak zawsze był im posłuszny, nawet wtedy, kiedy zabronili mu przez okres dwóch lat odprawiania mszy świętych, które były dla niego źródłem życia. Również wtedy bardzo ostro ganił tych, którzy próbowali te decyzje podważać. Droga Kościoła jest drogą posłuszeństwa, które kształtuje pokora. To jest droga naszego Pana. Taka jest też droga Kościoła. Nie ma innej. Myślę, że ten najbliższy czas będzie mógł pokazać niektórym z nas, czy jest to też ich droga. Trwajcie w Panu.